Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Fikusek, a dzisiaj chciałem wam przedstawić materiał, w którym to zagram sobie w BLOCK STAR PLANET i będę coś craftował właśnie z tutaj stworzenia od Ziggy, tutaj właśnie, ale pewnie już wiecie co dokładnie, lecz zanim do tego przejdę, to oczywiście zapraszam do zasubskrybowania kanału, wbijcie na moją ściankę dokładnie na skórki, polubcie tutaj kilka skórek, bynajmniej na przykład tą, którą no uważam, że dosyć fajnie mi wyszła po tym, jak właśnie po kilkudniowym powrocie właśnie od tinów wróciłem, a dokładnie 15 dni, a tutaj 2, więc no 13 dni nie budowałem tinów i uważam, że dosyć spoko mi tutaj poszło. Pozdrawiam tutaj każdego, który był na poprzednim live'ie w ogóle, więc no spoczko i dziękuję oczywiście, że byliście. I tak, ostatnio trochę Roblox przejął kanał, więc trzeba troszeczkę nakręcić karuzelę właśnie z tej oto gierki. Jak sami widzicie, tak to tutaj właśnie wygląda. Ogólnie jestem po pierwszym i drugim dniu od mojego challenge'u. Udało mi się wbić, jak sami widzicie, 1 milion, lecz nie grałem jakoś mega dużo i miałem o tym nagrać shortsy, ale dobra, nieważne już na ten temat. Teraz przejdźmy właśnie do Crystal Cannona, którego właśnie sobie teraz stworzę. Pierwszy raz go wtedy właśnie tworzę, użyj teraz, nie dziękuję. Ale my teraz, okej, go tutaj już nie ma, to czekajcie, będzie trzeba chyba znaleźć wbuduj, nie, czekajcie, kup, broń, moje, mamy Crystal Cannon i chciałbym właśnie kupić również wszystkie skiny do tej oto broni, a także go przetestować, czy w ogóle ta broń jest mocna i tak dalej, więc dobra, kupmy sobie to, więc będziemy mieć taki jasny niebieski, tutaj mamy taki bardziej ciemny niebieski, bądź fioletowy nawet, a tutaj nawet lekko różowy. Dobra, teraz mamy również taki legendarny skin, jak najbardziej go kupujemy, a także mamy czerwony, czyli mój ulubiony kolor w sumie, którego również sobie zakupimy. Jest to mityczny skin, więc tak szczerze nawet nie wiem, czy jakikolwiek mitycznego skina mam, bo na przykład to jest właśnie legendarne, to jest również legendarne. Też zobaczę sobie podstawową bazukę, to jest zwykły w ogóle, to jest w ogóle hit. Czekaj, gdzie jest zwykła bazuka, bo jestem chyba zbyt ślepy. A tutaj. I to też jest legendarny skin, więc chyba jest mój pierwszy mityczny skin do jakiejkolwiek w ogóle rzeczy w tej oto gierce, więc no to jest akurat ciekawe. Więc co ja wam powiem, trzeba będzie wziąć jakiegoś skina, a w sumie jednego skina jeszcze nie użyłem, a dokładnie jest to ten skin, więc mogę sobie go w sumie użyć, bo czemu by też nie. Chyba go nie używam, tak mi się bynajmniej wydaje, nie wiem, czy jest to dokładnie prosto, ale mówi się trudno. Bierzemy właśnie taki oto kolorek. Nie wiem, czy te kwiatki dosyć pasują, ale wam powiem, że mówi się trudno. Bierzemy wtedy sobie Crystal Cannona czerwony. Postawmy go tak, żeby można było go postawić. Da się jakoś bliżej może. Byłoby przyjemnie, jakby się dało. No, na przykład jakoś tak. Nie wiem, na przykład to bym rozwalił.
Pyk i by można było tutaj to postawić? Też nie? Nie wiem, co się dzieje. Czemu niby? Więc dobrze, tak to właśnie by się prezentowało, więc pyk. Robię sobie jakieś tam kolorki. Aha, fajnie, że to zresetowało niechcąco. Okej. Czy masz tą broń tego skina? Pyk, publiczny. Jak najbardziej. Trochę mało osób jest w sumie, bo tylko 5, ale może się rozkręci później. Więc co, pyk. I lecimy z tematem na jakąś bitwę. Ogólnie ta broń prezentuje się tak, więc nie wiem, czy wygląda ona jakoś mega epicko, ale tak szczerze wygląda ona dosyć spoko. Są gorsze bronie, uważam, w tej grze, ale dobra, zobaczmy, czy ona jest w ogóle grywalna, czy da się w nią grać. Okej, w ogóle nie ma mapy, więc chyba będę musiał to nagrać później, jak będą w ogóle jakieś, więc no nieźle. <laughs> Witam was bardzo serdecznie, jestem Fikusek i to jest w sumie drugi tam wejście. Jak sami widzicie, dosyć dużo ludzi dookoła mnie, można napisać pozdro. Ogólnie gram sobie na streamku, tutaj również macie ludzi ze streama, więc pozdrawiam oczywiście każdego. Więc dobra, idę sobie przetestować tą mityczną broń, ponieważ już jest trochę później, więc w sumie są osoby na jakichś tam bitwach. Nie wiem, co to jest za mapa, nie jest ona fajna na bitwę, ale dobra, zobaczymy. Bo kurczę, nie będę wchodził na nic innego. Dobra, ta broń w ogóle strzela? Ta broń w ogóle strzela, dobra, tylko jakoś mega wolno, ale bije 1000. Kurczę, nie użyłem sobie żadnych umiejętności, tak szczerze. Ale dobra, ona bije po 1000 coś, czekajcie, muszę sobie aż ściszyć. Nie wiem, stary, co ty piszesz na tym live, że ten... Przez to, że nagrywam film aktualnie, nie będę się na ten temat wypowiadał, ale dobra. Dobra, ja nie mam w ogóle punktów bitewnych. Ciekawe, czy tu jakiś widz również przyszedł. Oj, ktoś mi go wziął. Dobra, więc ogólnie pozdrawiam każdego. Okej, B. Słyszę, że najlepsza broń. Siema, Fixon. Sorki, że wam nie odpowiadałem, ale aktualnie nagrywam jeszcze film. I tak, właśnie, film nagrywam i live'a, to czasem można się pogubić. Mimo że mam te dwa monitory, to nie mam, kurczę, trzech oczu przykładowo, żeby patrzeć na lewo i prawo. <laughs> Smutne życie. Nie no, nie wiem, dużo jest toksycznych po prostu ludzi w Block Star Planet. Ja tam bym się nie przejmował tym. Gościu z Irlandii 102 level. Ja słyszę, że to jest jeden z topkowiczów wtedy. Siema Kitty. Ogólnie dobra, przetestujmy tą broń. Ogólnie mocny damage ma dość, tak mi się bynajmniej wydaje, bo tam 1100 bije, ale dosyć mega wolno to leci, więc nie wiem, czy ta broń jest jakaś OP. Kurde, na dachu budynku napierdzielamy. Okej, oni tam w ogóle skakują w dół. Ja pierdzielę, nie mogę się wstrzelić. A co mi wywaliło tyle, że nagle mam 1 HP? Co oni mają za bronię? Ja nawet nie widziałem, że pocisk leci, nie? Co do tych pocisków broni, to są one ogromne, ale co to zmienia? Dobra, mamy strzała. Ty poleży, ale nie wiem, co oni tam tak damage biją. Może by się przydało jakieś ten umiejętności.
Wziąć, nie wiem. Dwie asysty dostałem jak już. No ma tą namierzającą brońkę, no to jak ja mam wygrać z tym? Tak szczerze, może idę już, bo nudy, aha. To unlucky. <laughs> Dobra. Za zero! No jo! Można i tak. Nie no, ale... Nie wiem, ten gościu ma jakiś build z dupy, czy co, że znowu mi zostały dwa kreski hapsa? Nie wiem, więc się nie wypowiem. Dobra, jeżeli chodzi o ten Crystal Cannonsa, dziwny jest. Mega duży, ale no, czemu 40 damage nagle bije? Nie wiem, tak szczerze, damage są tutaj za przeproszeniem. Dobra, nie będę przeklinał. Bym jeszcze to wyciął może na filmie, ale jak mam live'a, to nie mogę. <laughs> Więc tak to właśnie wygląda. Się czuję jak trochę z X-Viperem jak grałem. Czyli po prostu, nie wiem, celność broni jest z gówna. Wiadomo, hitboxy na nogach. Siema Graxo. No właśnie ustawiałem sobie mocy bitewne, zapominam zawsze o nich, nie? Jak to na przykład nie siadło? Nie wiem. Tak szczerze w tej grze jak nie masz namierzającej broni, to tak szczerze nie da się kuźwa kogoś zabić, nie? No naprawdę. No, przecież podstawowa bazuka to jest jeden z najlepszych broni dalej w tej grze, nie? Bo ma to auto namierzenie. Tak jak mi potrzeba trzech strzałów, żeby kogoś zabić. Więc no to jest tak jak ten słabo. Jak na to, jak to wolno strzela, nie? Ta broń. No, zawsze zapominam o bitewnych. Tak szczerze, nie. Nie słyszałem o czymś takim, co piszesz. Nie wiem. Oni mnie chcą dojechać na streama. <laughs> No nieźle, nie? Podłogę nie mogę za bardzo strzelać, bo to nie ma rozprysku. Bez sensu jest ta broń, nie? Chyba że naprawdę z bitewnymi byłaby lepsza. I w sumie mógłbym to zobaczyć. Dobra, w dupie mam te 5000 punktów, 500 punktów tam zrobiłem. Weźmy sobie, edytujmy może tego skina. Dodajmy jakieś <clears throat> lepsze gadżety czy coś, w sensie no, jakiekolwiek w sumie gadżety. Dobra, wezmę to. Wezmę wampiryzm, żeby coś tam brało HP za każdym razem, kiedy zniszczysz wroga. Nie jestem pewien, czy kogoś będę w ogóle niszczył tutaj, ale dobra. Dobra, ta broń musisz walnąć pod kogoś. Walić pod kogoś, ale to nie jest bazuka zwykła przecież. Zadaję 35% obrażeń z odległości 6. Dobra, nie będę... Dobra, potrójny skok. Pyk. Ona nie ma wybuchów chyba, ta broń. Nie wiem, idę jeszcze raz zobaczyć w sumie. A dokładnie, czekajcie, to było buduj, nie buduj, kup, broń moja. Jakie to ma uderzenie? No to nie ma rozprysku wybuchu jak bazuka na przykład tu to. Co nie? Tego granata. Dziewczyna, hej, siema. W sumie accepted. Dobra, co ja klikam? Gramy.
Easy. Wchodzimy na dach jeszcze raz. Dalej nie znam tekstu. Kurczę. Ta, śpiewanego robimy. Nie no. Dobra, tysiaka dalej bija, więc ten, ale może będzie lepiej. Z tymi czymś. <laughs> Gadżetami. O, 1650 nawet wywaliłem. <coughs> No to ten, w sumie spoko. Co ja jestem tutaj 1v1 z tym gościem? Co mam? Broń, co jest namierzająca. Dajcie przeciwników więcej. Dobra, tak szczerze, gówno wciulne. Pokus, pokus, twoja stara, twój stary. Easy, boy. <laughs> Co za głupoty. <laughs> Szczerze nie mogę nagrywać dwóch ekranów, tak szczerze. To bym sobie nagrał dwa ekrany i <laughs> wtedy bym mógł w montażu sobie tego. Czasem wasz czat pokazywać, co wy piszecie za głupoty czasem. <laughs> Oj. Tak szczerze nie wiem, jak ja ją trafiłem, ale dobra. No i to jest to, nie? Chłop se po prostu ma nacelowane i to automatycznie na mnie leci. Dobiebana gra. Dobra, czyli co? RGB Gun, tak jak ta broń. Dobra, on mnie ma na dwa strzały, to się nie opłaca w ogóle tym grać. Dobra, uważam, że RGB Gun oraz ta broń jest totalnie nieopłacalna, jeżeli chcecie, kurde, grać na bitwach, bo to nie ma autonamierzenia, damage ma tak jak zwykła bazuka jakiś, to nie ma sensu. Jedyne, z czego jestem pozytywnie zaskoczony, to to, że uderzyłem 1650 damage na typa, więc teoretycznie może na tym trybie, czyli na kurczę do expa mapach, może to by być dobre, bo tutaj się przydaje właśnie jakiś duży damage, jakiś Master Blaster, co tam może strzelić dosyć porządnie, ale uważam, że ta broń też nie jest tak mocna jak Master Blaster, więc kurczę, tak szczerze nie widzę tego, żeby ta broń była jakaś OP, nie wiem. O, jeszcze na 16 sekund, żebym tutaj wszedł, no to nice. Dobra, tak szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o mnie, to ta broń ani mi się jakoś mega, mega, mega mocno nie podoba, ani mi się z nią fajnie nie strzela, więc tak szczerze, nie wiem, mogę wam recenzję powiedzieć. O, Mazdę zabiłem. Zajebiście. A, i chciałem sobie zrobić tego, ale w sumie screenshota, ale bez sensu robi screenshot, jak już mam miniaturkę na ten film. A, dowolone. O, w sumie prawie 7 milionów będę miał. <laughs> Dobra, tak szczerze powiem, jakbym miał wybierać, To bym tak wam polecał brońkę o nazwie zwykła bazuka. Uważam, że z tym skinem wygląda fajnie, to po pierwsze, a po drugie, no jest po prostu fajna, bo jest nie dość, że automatyczna, to jeszcze jest na daleki ręcz, właśnie no, automatyczne namierzanie oraz wybucha pod nogą, więc strzelając sobie pod nogę, to też to tam wybucha wrogów, a nie tak jak tutaj, że nie ma tego wybuchu. Co do tego też, tego ptaka, co tamten ziomek miał, ponieważ to jest moim zdaniem mocniejsza broń niż to, a też ma autonamierzenie, więc też polecam. A trzecią bronią, którą polecam, to tak szczerze, ex aequo byłaby ta broń, która po prostu no na trybach z właśnie ten one block, czyli ten tryb, co przed chwilą byłem, no to jest on potężny, a także właśnie ta broń, którą tak szczerze najczęściej używam. No jest to najlepsza broń imo, w sensie mega wolna, ale jak już grzmotnie te trzy bazuki, te trzy rakiety, no to naprawdę nieźle to leci. Dla chcącego nic trudnego, ale można właśnie bez VIPa się tym obsłużyć, więc też by było spoko. Albo właśnie Master Blaster, co kosztuje 20 tysięcy, może to jest dużo dla niektórych, ale uważam, że tamta broń również jest dobra z dobrymi gadżetami, bo naprawdę można już one-shotować. Lecz to ma tylko jeden tam strzał, co nie? Więc tak to właśnie wygląda. No, więc jeżeli chodzi o tą broń, to sobie bym odpuścił, ale fajnie ją mieć po prostu, nie? Więc siema.